Witam Cię, Lachu, bardzo serdecznie oraz oczywiście Was, drodzy widzowie, w pierwszym odcinku z nowej serii związanej z draftami na moim kanale.
Dzień dobry, a w zasadzie to dla mnie nie taki dzień dobry, bo nie dość, że wróciliśmy z Lizbony o 5 rano, to jeszcze wstałem chory, więc widzowie, ale nagrywek się nie odwołuje, to specjalnie dla was i tutaj mam nadzieję, że w końcu wygram, bo ja mam wrażenie, że ostatnio z tobą przegrywam we wszystko. Czy gramy, czy układamy drafty, więc dzisiaj czas na rewanż. Dzisiaj to jest ten dzień.
Ja znowu mam nadzieję, że podtrzymam swoją zwycięską serię. Dzisiaj nie będziemy grać, dzisiaj będziemy głównie układać. I może zanim przejdziemy do konkretów, no to należałoby się wam wytłumaczenie zasad, żebyście wiedzieli, po co tak naprawdę się tutaj spotkaliśmy. Zadaniem moim i mojego przeciwnika jest zrobienie jak najdroższych draftów. Cały pojedynek wygrywa ten, kto pierwszy wygra 3 rundy. Runda pierwsza to tak zwany klasyczek, w którym i ja, i mój rywal mamy po 2 minuty na zrobienie jak najdroższego draftu. Warto dodać, że liczy się wartość pierwszej jedenastki, więc musimy zdążyć wrzucić tam najdroższych naszym zdaniem zawodników. Runda druga, czyli niespodzianka, polega na tym samym co runda pierwsza, jednak i dla mnie, i dla mojego przeciwnika za pomocą koła fortuny wylosujemy dodatkowe utrudnienie, które może nieco pokrzyżować nasze plany. Runda trzecia, czas to pieniądz, oczywiście nadal polega na ułożeniu jak najdroższego draftu, jednak ten, kto zrobi to wolniej, będzie miał odjęte od jego wartości 50 tysięcy monet za każdą sekundę spóźnienia względem szybszego z nas. Czyli jeśli ja ułożę draft w równe 2 minuty, a mój przeciwnik zrobi to w 2 minuty i 10 sekund, to od wartości jego draftu odejmiemy 500 tysięcy końców. Uwaga! W tej rundzie zabroniony jest wybór automatycznego ułożenia draftu. Jeśli konieczne będzie rozgrywanie kolejnych rund, to zaczynamy od początku. Czwartą rundą będzie klasyczek, a piątą runda z losowym utrudnieniem. Jeśli mój rywal mnie pokona, wygrywa 500 zł, jednak będzie mógł zdecydować, czy zabiera nagrodę gwarantowaną za zwycięstwo, czy może chce ją podwoić i rozegrać ze mną klasyczną wojnę draftów. Jeżeli mnie tam pokona, zgarnia 1000 zł, jeżeli przegra, zostaje z niczym. Jeśli pomysł na serię wam się podoba, to koniecznie zostawcie pod tym filmem łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków o dużą stawkę z ciekawymi gośćmi. A my będziemy zaczynać. Będziemy zaczynać pierwszą rundę, która nie jest skomplikowana.
Mhm.
Tutaj po prostu i ja, i ty mamy po 2 minuty na ułożenie jak najdroższego draftu. Standardowo będzie się liczyła wartość pierwszej jedenastki. Także jako że jesteś gościem, to ja zachęcam cię do tego, byś to ty rozpoczął.
A ja już stoper odpalałem, <laughs> haha, widzisz? Nie no, potężne karty na kapitanie w lutym. Przypominam.
<laughs> Czy ty już masz w głowie swój wybór?
Stary, masz obojętny, kogo bym tu wybrał, to i tak jest słabo. Ale możemy, możesz odliczać i lecimy.
3, 2, 1, start! 2 minuty masz, mój drogi, na to, żeby sobie z tym wszystkim poradzić.
Ej, ale jest słabe skipowanie w tym roku.
Tak, tak, dlatego 2 minuty, a nie półtorej minuty. Wziąłem to pod uwagę.
O nie, no co to ma być?
Ale jest to... Nie wiem, czy to jest zrobione specjalnie, tak szczerze, czy oni się pomylili.
Stary, nie wiem, ale...
No mam nadzieję, że tam ci nie lecą zbyt drogie karty.
No weź się! No, na razie nie, tylko jest delay taki, że masakra.
<laughs> Jeszcze masz półtorej minuty, spokojnie.
No. Klikam od razu skipy i wiesz, oni się nie pojawiają, to jest najgorsze.
Tak. Jak ja sobie tak mniej więcej przeliczałem to wszystko, no to łatwo, no, łatwo nie jest.
No nie, i teraz chciałem... A, idź pan.
To jest wszystko takie stykowe, przypominam, pierwsza jedenastka się liczy, trzeba ich jeszcze wrzucić.
Tak, tylko... No i szybciej się nie da niż teraz ja robię, bo klikam od razu skipy.
Tak, ja wiem jak to działa. No niestety jest to specyficzny rok, jeżeli chodzi o tego typu challenge, nazwijmy to.
No dawaj, dawaj. Dobra.
Minuta, <clears throat> jesteś w połowie.
Ale to jest zlagowane, o człowieku.
A przynajmniej połowa czasu minęła. No nie, to czy jesteś w połowie, to nie wiem.
Jestem, tylko to jest...
No jest to irytujące na pewno.
Bardzo. Dobra, zrobimy... Chociaż... Nie wiem, zrobimy to tak.
Oczywiście nie muszą być na swoich pozycjach, zgranie się nie liczy, tylko i wyłącznie pierwsza jedenastka i wartość.
No właśnie tak zrobiłem i nie wybrałem tego gościa, bo on ma toty, więc... No. Szybciej!
Okej.
O!
30 sekund zostało.
No jeszcze mam z 5 kart, także...
To tak, to fajnie, właśnie tak, to jest zrobione pod emocje dla widza, żeby był jakiś dreszczyk, żeby była jakaś nutka emocji.
Ile?
Jeszcze 17 sekund.
No, klikaj! Ty, no jest dramat, powiem ci.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i stop!
Zdążę. Dobra. Tyle, jednego nie wrzuciłem z ławki, ale myślę, że i tak jest okej. Myślę, że jest okej. Naprawdę.
Oczywiście ja kibicowałem, bo mi zależy na tym, żebyś wygrał dzisiaj tutaj pieniądze, żebyś był zadowolony.
<laughs>
Także mam nadzieję, że poszło dobrze. Potem oczywiście policzymy tą wartość, kiedy ja już ułożę draft. W tym momencie wyświetlają mi się już kapitanowie.
Okej.
Kurczę, powiem ci, że mam kapitana, no wartego, tak na moje oko, ponad 500 000 monet chyba.
3, 2, 1, start. Poszedł stoper.
Okej, jedziemy i teraz to skipowanie, nie, tylko nie to najgorsze.
No i to jest dramat, to skipowanie to jest dramat.
Okej, to mogło być gorzej chyba. Nie no, co to jest? Ale to jest irytujące, jak się na to patrzy, bo człowiek nie wie, co robić.
Bardzo.
To jest.
Później masz taki delay, jak chcesz się w bok przesunąć, to nie zawsze przeskoczy.
O mamo, co tu się wyprawia? Dobra, ja nawet jak nie ma drogich kart, to nawet się nie zastanawiam. Tutaj nie wiesz, overall, może coś ten SP. No dawaj, jejku, jakie to jest irytujące. Ej, to jest straszne. Ja robiłem sobie oczywiście testy przed tą serią, żeby dobrać czas, ale to na takich testach to aż tak nie denerwuje jak teraz.
No. Nie no, jest dramat, jest dramat, naprawdę. Spróbujcie sobie, widzowie, ułożyć draft w 2 minuty i zobaczyć, jak to denerwuje wtedy.
Ojejku, nie mogę się zastanawiać tyle. Oj tak, oj tak, bo to może tak nie wygląda, jak się ogląda, <laughs> ale no tutaj jest zabawka niezła. Orsolini, nie no, co to jest? Ej, pierwsza jedenastka fatalna, tylko napastnik się w miarę udał, ale teraz ławka. Oby karty toty jakieś leciały.
Może ławka odda, może odda.
Musi oddać. Oj, oj. Ile mi czasu zostało?
Minuta jeszcze.
Oj, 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 no to tak powiem ci szczerze.
No stykuwa jest stykuwa.
Jest stykuwa, są emocje dla widza. Jeszcze 9 kart, daj, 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 szybciej, szybciej, szybciej.
Ale wiesz, ty jedną kartą możesz wygrać całość od razu.
Mogę, mogę, <laughs> ale na razie to się nie zapowiada w ogóle. Co to jest? Szybciej, szybciej, chłopaki, no.
Nie no, ja to pomijam, a to naprawdę leci fatalnie. Co jest grane? Ej, nie no, nie, ty też miałeś tak słabo? Powiedz mi, że tak.
Ja wiem. Jest bardzo niebiesko w tym drafcie.
Ojoj, no to u mnie powiem ci szczerze, <laughs> niebiesko nie jest w ogóle.
Jest Real Madryt.
Ile jeszcze do końca?
Czekaj, zaraz ci powiem. 20 sekund teraz.
No nie wiem, mi się wydaje, że czego ja bym tutaj nie nawiwijał, to nic z tego nie będzie. Ojejku, widzowie. No powiem szczerze, że ja nie wiem, czy będziemy w ogóle liczyć wartość tego draftu.
10, 5, 4, 3, 2.
Na szczęście, na spokojnie to wszystko zdążę ułożyć chyba.
Koniec.
Wygląda to bardzo źle. Przechodzimy do liczenia. Ja jakbym miał powiedzieć na oko, to ten draft będzie kosztował 2 miliony?
No i a... Co?
<laughs> Co to jest?
Nie, no niemożliwe.
Mamy wszystko podliczone, jako że ty zaczynałeś tą rundę, Lachu, no to słuchamy, jaka jest wartość twojego pierwszego historycznego w tej serii draftu.
13 milionów 370 tysięcy.
Okej, czyli na początku we własnej serii, na samym starcie, doszło tutaj do lekkiej deklasacji i co prawda przesadziłem z tym, jak mówiłem, że mój draft będzie z 2 miliony warty, no ale jest warty 5 milionów 376 tysięcy.
O, no to Putellas jest u mnie droższa na przykład.
No właśnie, i pani Alesia załatwiła ci po prostu zwycięstwo w pierwszej rundzie Draft Challenge'u o 500 zł, więc no ja teraz jestem głodny rewanżu i lecimy z rundą drugą.
W Toty.
Jako że ty zaczynałeś, no to przy tym już pozostajemy i ja w tym momencie wylosuję ci losowe utrudnienie.
Mhm.
Widzowie już mniej więcej widzą, co znajduje się na kole fortuny. Koło się kręci.
Jestem ciekaw, co tam jest.
Co my tutaj mamy? Powiem szczerze, widzowie. Lachu trafił najlepiej jak mógł. Kapitan z najniższym overallem.
Ła, dobra. I też mam 2 minuty.
Tak, też masz 2 minuty, a mogłeś na przykład wylosować minus 15 sekund na draft. To już by zmieniało dużo.
Oj, no to tam jest dużo, dużo.
Także 3, 2, 1, 2 minuty, start znowu.
Dobra. Skipuj to szybciej. No.
<laughs> Mi się wydaje, że... A jeszcze pomyśl sobie, co by było, gdyby się pojawiły takie lagi w drafcie, jak nieraz były, że po prostu wybór się ładuje. Jeszcze nie zastanawiałem się jeszcze nad tym, co wtedy, <laughs> tak szczerze.
O!
Nie podoba mi się to, o! Bo to chyba świadczy o tym, że kolejna dobra karta się trafiła.
Ej, zablokowało mi... Kurde, na menadżerze mi się zablokowało. Nie wiem, czemu nie mogłem w bok dać. No, come on. Szybciej.
Jeszcze masz minutę i 20 sekund.
Ale idzie wolniej niż przedtem, mam wrażenie.
Ja nie mam z tym problemu.
No ja mam delikatny. No, weź to!
<laughs> Domyślam się.
A nie mogłeś być w wersji Toty, to byłoby zajebiście.
Nie, nie, za dużo tych toty już miałeś w poprzednim drafcie. W sensie, nie wiem ile miałeś, może nawet tą Putellas, ale to było o jedną Putellas za dużo.
Myślisz, że Putellas jeszcze może wpaść dzisiaj? Uratowałaby mnie trochę.
Myślę, że może, ale u mnie.
Ty, ej, jest dramat, ale mnie to drażni. Dobra, nie chcę non-rarów.
No jest to wyjątkowo irytujący draft challenge. No.
Ciekawe, czy na PC jest tak samo z tym.
A to akurat jest ciekawa sprawa, no ale chyba tak. Wydaje mi się, że te drafty są ogólnie jakieś zbugowane. I tak swoją drogą, to jak już w temacie draftów jesteśmy i w serii draftowej, to fajnie by było, jakby jakoś odświeżyli ten tryb, nie wiem, może nowe nagrody, jakiś nowy format, bo to powstało 9 lat temu i nic się nie zmieniło.
Tak.
30 sekund zostało.
Ja już układam sobie od razu, wiesz, więc...
Tak, no tak najlepiej chyba.
No, klikaj to szybko. O!
20 sekund.
Dobrze wybrać teraz, mądrze wybrać.
Nie no. Ajajaj, nie podoba mi się to, co tam się dzieje.
Blue is the color. O.
To będzie 2-0, żeby nie było szybkiej trójki. 5, 4, 3, 2, 1 i stop!
Dobra, zobacz. Tylko mi się odsłaniają ostatnie, ale zmian w składzie już nie robię, więc mam skład gotowy. Jest git.
Ja teraz płynnie przejdę do wylosowania utrudnienia dla samego siebie.
<laughs>
Kręcę kołem i co widzę, i co widzę. Proszę coś luźnego, proszę nic trudnego i mam... Co będzie, co będzie? Co to jest? Sam nie wiem, tak blisko. Nie, minus 15 sekund na draft.
Uuu, to może dużo zabrać. 3, 2, 1, start. Czas się rozpoczął.
Dobra, proszę, teraz.
Ja sobie tutaj, widzowie, w ogóle pododaję karty.
O, okej, no nie, niedobrze, niedobrze. Skipuj to. Teraz, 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 błagam. Nie, no co to? Ale fatalne wybory. Dobra, okej, jest karta za jakieś, nie wiem, 2 miliony.
Oj.
O, jest pierwsza niebieska.
Oj.
Może tutaj jakiś Van Dijk?
Tu jest na razie
Bardziej mylnego. Nie no, co to jest?
Dobra, ja sobie już zrobiłem. <laughs> Rób, rób, spokojnie. Masz dużo czasu, słuchaj.
Aha, bardzo dużo.
Tylko 15 sekund zabraliśmy.
Dobra.
Na spokojnie zastanów się, przemyśl swoją decyzję.
<laughs> Okej, to sobie wrzucę od razu do składu, ale nie, mi się wydaje, że to będzie deklasacja na tym odcinku.
Nie klikaj pochopnie.
Tak to się zapowiada, jest puteja, ale nie ta co trzeba. Ile jeszcze mi czasu zostało?
Minęła minuta.
Minęła minuta, dobra, 45 sekund. Ej, szczerze nie jest aż tak źle, jak myślałem.
45 sekund do końca.
Jest dobra karta, ale mam wrażenie, że za mało dobra. Dawaj, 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 walczymy. Okej, jest niebiesko. Od razu do składu. Go, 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 dobra, tutaj to nie ma znaczenia ten wybór, od razu to bierzemy byle co. Teraz TOTY jakiś. Nie, ale jest też fajna karta. Ile jeszcze czasu?
15 sekund.
Oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
5, 4, 3, 2, 1.
A, dobra, no mam to, jejku, nie, no.
Koniec!
<laughs> Trzech kart nie zdążyłem wybrać, więc nie jest źle.
To i tak nie jest źle, no.
Nie jest źle, trzech kart i to są obrońcy na ławce i bramkarz, więc ja teraz sprawdzę, kogo bym miał. Oczywiście nie mogę ich wrzucić do składu, to jasne. Ale tak z czystej ciekawości. Jako pierwszy obrońca non-rare złoty, Capdevila Hero i bramkarz, którym byłby złoty Jan Oblak. Dobra, tak naprawdę niczego nie straciłem.
No to To dużo nie straciłeś.
Poradziłem sobie lepiej niż myślałem, ale słysząc twoje reakcje, no nie sądzę, że ja wygrałem tą rundę, ale policzmy to.
<laughs>
Mój draft, utrudniony draft, bo miałem 15 sekund mniej na zrobienie go, jest warty 11 milionów 766 tysięcy.
Mój jest droższy niż poprzedni, który miałem. I to jest prawie 17 milionów, bo dokładnie 16,7.
Mamy 2-0, ja nie widzę tutaj innego rozwiązania, muszę teraz zrobić jakiś piękny comeback, także lecimy z bardzo, ale to bardzo ciekawą rundą trzecią. Trzecia runda jest moją ulubioną rundą, jej nazwa to Czas to pieniądz i polega ona na tym, że układamy drafty jednocześnie. Każdy z nas robi draft w swoim tempie, ale polecałbym go robić jak najszybciej, Ponieważ za każdą sekundę spóźnienia w stosunku do szybszego będzie kara. A karą będzie odejmowanie 50 tysięcy końców z wartości draftu.
Za sekundę!
Tak, za sekundę, więc jeżeli ja zrobię draft 10 sekund wolniej od ciebie, to tracę 500 tysięcy monet.
Wow!
Mi już się wyświetlają kapitanowie, zaczynamy na 3-4, obydwoje puszczamy sofę w tym samym czasie, a ja mam bardzo dobrego kapitana.
Dobra. O, ja właśnie niezbyt.
3, 2, 1, start!
No, skipuj się!
No, to są emocje. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, on może mieć toty, ryzykuję.
Nie, Putellas, nie ta, proszę, no trzeci raz.
Okej.
Aj, bo...
Dobrze, dobrze, już nie ma Putellas toty, koniec z tym. Dobra, jest spoko karta. Jedziemy, jedziemy.
Trzy razy z rzędu nie będę miał turbo dobrych draftów, nie ma szans.
No mam nadzieję. Od emocje dla widza, no nie możesz 3-0 mnie tu rozwalić.
Na razie to rozwalają mnie, ale non-rery, wiesz?
Okej, on musi być droższy, ale nie wiem czy... Nie, dobra, no nie mógł być droższy tamten gość, no bez przesady.
Come on. O kurde.
Nie wiem, jak jesteś z czasem, ale u mnie jest niebieski. Szybciej, szybciej, to jest mało ważne, mało ważne. Wybierajmy byle kogo. Ta presja czasu tutaj już jest przeogromna, bo nie wiesz, na jakim etapie układania jest rywal.
Ja klikam, klikam.
Nie?
No nie przycinaj mi teraz!
Okej. Okej. Od razu do teamu.
Ja też tak robię.
Vamos, vamos, vamos.
Vamos a la playa. Tu, tu.
Nie może być dużego spóźnienia. Okej, dobra, no trudno, nie będziecie już w toty raczej. Tylko za kogo? Dobra, tutaj. O, to znowu ty, ale jaja. Trafiłem go i jeszcze mi leci tutaj w draftach cały czas. Piękna historia. Okej, też ładnie.
Nie podoba mi się to.
To niech on wejdzie tutaj.
No, klikam.
Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Dobra, u mnie koniec.
Dobra. U mnie też.
I jaki czas?
1,57.
Ja 1,52.
Czyli 250 koła odejmuję, tak?
Tak jest, mamy wartość naszych draftów. Zaraz się dowiemy, czy ten odcinek w tym momencie się kończy. W każdym razie, to jest mój najdroższy draft dzisiaj. Jest on warty 14 775 tysięcy monet. Jak u ciebie?
Będę czytał zawodników. Madison, ten numbers up, czy jak to się nazywa. Van der Horn, numbers up. Mostowoj, Putellas, Tarasz. Musiala, nominacja to ty. Beckham 91. I teraz tak. Gullit 93. Van Dijk toty. Messi, nominacja toty. I wisienka na torcie Vinicius Junior toty.
Nie wiem, jak to jest możliwe, ale no gratuluję takiego draftu, bo to jest znakomity draft.
<laughs>
Ile on jest warty ogólnie?
23,5.
Całkiem ładnie.
Najdroższy dzisiaj też.
Tak, ale warto dodać, że masz odjęte 250 tysięcy monet od jego wartości za 5 sekund spóźnienia w stosunku do mnie, co zmienia absolutnie nic.
<laughs> To mógłbym... Myślę, że mógłbym jeszcze iść kawę zrobić sobie i też <laughs> bym wygrał w tej rundzie teraz.
<laughs> Myślę, że tak, myślę, że tak. Istnieje na to całkiem spora szansa. Tutaj na świeżości, na tej portugalskiej, południowoeuropejskiej świeżości o powrocie z Lizbony.
<laughs>
Zwyciężasz i teraz musisz dokonać bardzo ważnego wyboru. Możesz zabrać 500 zł za zwycięstwo w dzisiejszym odcinku lub chcieć podwoić swoją nagrodę i wygrać 1000 zł, jeżeli pokonasz mnie w wojnie draftów.
Okej.
Jaka jest twoja decyzja?
Dobra, to spróbujemy zagrać o 1000 zł. Jeśli to wygram, to przekażesz po prostu jednemu z widzów twoich.
Teraz postawiłeś mnie w bardzo niewygodnej sytuacji, bo na własnym kanale nie będę miał swoich kibiców. Jeżeli seria wam się spodobała, zostawcie łapkę w górę, koniecznie zasubskrybujcie kanał, by tego pasjonującego odcinka o grube siano nie przegapić. I oczywiście zaglądajcie do Lacha, link do jego kanału znajdziecie w opisie. Ja ci, Lachu, dziękuję za udział w tym pierwszym odcinku.
Dziękuję również.
Nie mówię żegnaj, lecz do zobaczenia, bo widzimy się na dniach w wojnie draftów o 1000 zł.
<laughs> Poproszę tego Winiego tak samo w wojnie draftów.
Lepiej nie.
<laughs> Elo.